Dzień dobry, kochani. Wiecie, że moje psiaki budzą codziennie między 5 a 5:30 rano. Szczególnie od momentu zmiany czasu, punktualnie jak zegarek biologiczny. I powiem Wam coś szczerze, ja wcale na to nie narzekam, bo ja lubię te poranki, lubię, że mam dłuższy dzień, lubię tę ciszę, kiedy cały dom jeszcze śpi, a ja mam chwilę tylko dla siebie. To jest mój moment, moja przestrzeń, moje spokojne wejście w nowy dzień. I właśnie dziś chcę Wam powiedzieć coś ważnego. Nie chodzi o to, żeby wstawać o 5 rano. Chodzi o to, żeby wstawać świadomie. Internet próbuje nam wmówić, że sukces to budzik o 5 rano, zimny prysznic i motywacyjna playlista. Ale prawda jest dużo prostsza i dużo łagodniejsza. A nie potrzebujesz dyscypliny jak z wojska. Potrzebujesz zmiany tożsamości i troski o swoją energię. Bo jeśli przez lata mówisz sobie, ja nie jestem poranną osobą, to twój mózg traktuje to jak instrukcję obsługi i robi wszystko, żeby to potwierdzić. Drzemki, zmęczenie, kawa na litry, brak energii. A kiedy zaczynasz mówić, jestem osobą, która zaczyna dzień spokojnie i z intencją, to powoli, bardzo powoli wszystko się przestawia. Na początku to brzmi obco, jak ubranie, które jeszcze nie jest twoje, ale mózg uczy się przez powtarzanie. I to jest neuroplastyczność w praktyce. Ja nie stałam się poranną osobą przez przymus. Stałam się nią, bo poranek zaczął mi się kojarzyć z czymś dobrym, z ciszą, z kawą wypitą w spokoju, z tym momentem, kiedy jeszcze nikt nic ode mnie nie chce.
I to jest pierwszy krok. Nie zmieniaj godziny, zmień znaczenie poranka. Drugi krok to delikatność dla swojego ciała. Nasz rytm biologiczny nie znosi szoku. On lubi małe kroki. 15 minut wcześniej spać, 15 minut wcześniej wstać, bez rewolucji, bez walki. To trochę jak podróż między strefami czasowymi. Nie przestawiasz się w jeden dzień. Pozwalasz organizmowi się dostroić. Trzeci krok to światło. Światło rano to najpotężniejszy sygnał dla mózgu, że zaczyna się dzień. Nie kawa, nie telefon, ale światło. Nawet jeśli jest jeszcze ciemno, zapal jasne światło w domu. Podejdź do okna, a jeśli możesz, wyjdź na chwilę na zewnątrz. To ustawia cały Twój zegar biologiczny. Czwarty krok to Twój poranny kotwicznik. Coś małego, przyjemnego. Coś, co sprawi, że będziesz chciała wstać. U mnie to była kawa wypita w ciszy, 10 minut tylko dla siebie i nagle poranek przestał być karą. Stał się nagrodą, bo mózg nie działa na dyscyplinie. Mózg działa na przyjemności, na dopaminę, na oczekiwaniu czegoś dobrego. Piąty krok to energia. Nie czas, ale energia. Szklanka wody przed kawą, kilka ruchów, światło, śniadanie z białkiem. To drobiazgi, które robią gigantyczną różnicę. Przez lata myślałam, że nie jestem poranną osobą, bo byłam zamulona do 10:00. A prawda była taka, że moje ciało było odwodnione.
Przebodźcowane i źle odżywione. Szósty krok zaczyna się wieczorem. Jeśli do północy jesteś w telefonie, w świetle ekranu, w chaosie informacji, to nie ma takiej motywacji, która sprawi, że rano będziesz promienna. Dlatego wieczorem warto zrobić zachód słońca. Przygaszone światło, brak ekranów, herbata, cisza, krótkie wyciszenie. To jest sygnał dla układu nerwowego. Już jest bezpiecznie, możesz odpocząć. I w końcu punkt siódmy. Utrwalenie. Nie perfekcja, rytm, stała godzina wstawania, stały mały rytuał. To jest jedno zdanie o sobie, które zaczynasz wierzyć. Jestem osobą, która dba o swoją energię. Moje poranki są spokojne i moje. I nagle budzik przestaje być wrogiem, a poranek przestaje być walką. Bo nie chodzi o to, żeby wstać wcześnie. Chodzi o to, żeby wstawać z intencją, z łagodnością, z poczuciem, że to jest Twój czas. Moje psiaki budzą mnie między 5:00 a 5:30, a ja nie czuję, że coś tracę. Czuję, że coś zyskuję. Spokój, przestrzeń, dzień, który zaczynam po swojemu. I tego właśnie Wam życzę. Nie idealnych poranków, ale prawdziwych, Twoich. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną na tym nagraniu, żeście wysłuchali do końca i zapraszam do następnego nagrania już niedługo. Miłego dnia życzę. Pa, pa!